Cześć, cześć, cześć moi kochani. Wróciłam z przejażdżki rowerowej. Piękna dzisiaj pogoda, słońca co prawda nie ma, ale jest fajna, ciepło, nie wiem, około dwudziestu stopni myślę. No i teraz sama pora zacząć robić coś ręcznie. Jak zwykle. I dzisiaj zajmę się przeróbką spodni jeansowych. Generalnie wszystkie projekty, które pokazuję Wam tutaj na swoim kanale, polegają na tym, że za bazę biorę już gotowe dżinsy i później po jakimś szeregu manipulacji z tego powstaje zupełnie inne spodnie, zupełnie inny projekt. I co będę robić, proponuję Wam zobaczyć i zrobić, jeżeli macie ochotę razem ze mną. Jedną stronę zewnętrzną rozpruję i wymyślę jakieś ozdoby, jeszcze nie wymyśliłam jakie, ale zaczynamy robić i w trakcie robienia zawsze pomysły przyjdą. Więc zaczynamy. Wymyśliłam, że wszyję z boku dosyć długie klinie i właśnie znalazłam kawałek nogawki. Tak, teraz sobie tutaj wymierzę jedenaście centymetrów, czyli po centymetr mi zejdzie na szew, czyli tak dziewięć, dziewięć centymetrów będzie klin. No i teraz zaznaczamy szerokość taką samą. Ok. Muszę tutaj.
Dżinsy odkryte. Trójkątnik wycięłam. I teraz do strony, do przodu przyszyjemy właśnie takie, takie trójkątniczki. Do samej góry, do kiedy odpruliśmy, to gdzieś tak do, do biodra. Wstawimy takie kawałki. Jest tych dwa, z drugiej strony zrobię dokładnie to samo. Robię ręcznie, więc trochę to trwa. Więc pierwsze muszę, muszę. Części te kawałeczki, ale póki to wszywałam, to sobie zdecydowałam, że będą to nie spodnie, tylko będzie to spódnica. I wobec tego właśnie, bo ta strona jest rozpruta, będę ją zszywać oczywiście drugą stronę, ale żeby zrobić spódnicę, to muszę tą część rozciąć. I zobaczcie, tutaj y, mamy ten szew, to ja sobie rozetnę rozcięte. I teraz, żeby z tego wyszła spódnica, bo będę kombinować w ten sposób, to tą część tutaj i z tyłu to trzeba rozpruć, żeby ładnie, jak będziemy układać, żeby to fajnie mi się tutaj zgrało, więc musimy tutaj rozpruć i z tyłu tak samo. Zobaczcie, gdzieś tak do kieszeni. Ja myślę, to jakieś tam dwanaście centymetrów, to trzeba rozpruć, żeby ładnie się ułożyło potem. Boki z dwóch stron już wszyłam, jeden i drugi. I teraz zobaczcie, rozłożyłam szeroko nogawki i uzupełniam tą przestrzeń, która jest tutaj między tymi nogawkami. Tutaj parę kawałków wybrałam, zrobiłam dziurki większe. Położyłam parę kawałków też od starych dżinsów, przypięłam już na, na e, przyszpilkowałam. No i co? I teraz kombinuję dalej. Tutaj jeszcze zaraz chcę położyć taki, wycięłam kawałeczek. Tu złożymy, złożymy dwie części i w ten sposób położę jeszcze jeden kawałek. Będzie prosto na wierzch położony w ten sposób.
No i zostanie mi tu tylko jeden, zaraz poszukam coś i później wszyć, ale że trwa to dosyć długo, bo szyję ręcznie, o czym wiecie, w ten sposób szyję, to e, nie będę nagrywać procesu zszywania, bo po prostu to trwa dosyć długo. Dobra, więc na tym etapie dostosuję jeszcze jeden kawałeczek. Z poprzedniego projektu zostało mi takie dwie wyhaftowane boro, dwa kawałki i zrobię właśnie ten tutaj. Pasuje mi nawet ładnie. Sposób i teraz wszystko przyszyję. Co do konstrukcji spódniczki, no to już skończona. Już jest zszyta z tych kawałków, które Wam pokazywałam. Pokażę tylko, co i jak robię. Więc każdy szew zszyty minimum trzy razy. Trzy razy. Ponieważ robię ręcznie, no to wiadomo, że te wszystkie szwy łączące się muszą przeszyte kilkakrotnie. Tutaj zrobiłam łatki, tak jak lubię, też yy, ściegiem Boro zrobione. Z tej strony też większa łatka. Tutaj prześcigałam ją takim zygzakiem. Poszarpany, kiedy to się wypierze, to, to się fajnie tak posiepie. No i oczywiście e, też hafty sashiko tutaj. Jeszcze kolejna łatka. Góra, tutaj są też w nawiązanie do, do tego brązowego zrobiłam kawałeczek e, takiego materiału, więc i pokażę Wam z tyłu. No i tu z tyłu trochę haftów na kieszonki, tu przyszyłam takie dwie resztki wykończone, oczywiście wszystko też prześcigane. I tutaj konstrukcja, może z, tak z góry pokażę, też jest wykończona. Z tyłu też jeden właśnie kwadrat, który jest zrobion, zrobiony haftem sashiko. Też wykończony, tak jak mówiłam, każdy szew. Różne. Chciałam właśnie kontrastowe materiały, dlatego dobierałam, żeby kolory się różniły. No i tu z jednej strony jeszcze takie łatki, kiedy to się fajnie posiepie po praniu, to będzie ładnie wyglądać. No i to, to co do konstrukcji kształtu jest zrobione. Pokazywałam Wam, że robię wzory różne, różniste szablony właśnie Domestos.
W jednym z moich filmików pokazuję, jak to robić. Ja tutaj zostawię w infoboxie, jeżeli ktoś będzie chciał, to sobie skorzysta. Ale dzisiaj wykorzystam ten właśnie Domestos, ponieważ tutaj nie ma takiego A C, który mamy w Polsce. Nie znalazłam, może gdzieś jest, ale nie znalazłam. Wykorzystam Domestos, już to robiłam i chcę wybielić, tylko wybielić nie w całości gdzieś tam w, w pojemności z płynem, tylko chcę zrobić w technice tie-dye. Jak to robię, zaraz Wam pokażę. Zakładam rękawice, bo zawsze, bo to jest wiadomo, że agresywny środek. Ja myślę, że spódniczkę moją widać. Tu jest Domestos. Odcięłam górną, bo ja nie chcę, e, jakbym robiłam jakiś wzór, to by pewnie wykorzystałam to z noskiem, ale że nie chciałam, bo chcę intensywnie to wybielić, odcięłam. Tutaj sobie dodałam z innego, z innej, z innej butelki. No i teraz zobaczcie, co ja robię. Kochani, piętnaście minut czekałam w takiej postaci, tak jak teraz widzicie, bo obserwowałam i siedem minut za mało, bo gdyby było acze, to na pewno by jeans ten y, gruby nie chciało się przesączyć za mocno i dlatego obserwowałam tą sytuację, więc piętnaście minut. I teraz wszystko kładę to we worek specjalny i kładę do pralki do wyprania. Dlaczego do worka? Zawsze kładę do worka, bo te wszystkie kraje, które zostawiałam, żeby się siepały, to nicie e, będą schodzić w maszynie i nie chcę, żeby maszyna mi się zepsuła. Dlatego zawsze kładę to specjalny worek do prania bielizny i teraz to wszystko pójdzie do prania. Spódniczka wyschła, zrobiona, odbielona w stylu tie-dye, techniką tie-dye. No i teraz na tym dekor się nie skończył. Uszykowałam wszelkie możliwe tutaj y, szablony i y, barwy i chcę dekorować dalej. Dlatego zastosuję w ten sposób. Położę pod spód właśnie deskę, żeby było równe. Zaraz będziemy kombinować równe, musi być w miarę. Później położę folię, żeby też deskę nie pobrudzić. No i co? I chcę zrobić tutaj y, wzór. Mam takie szablony. Tutaj zrobię może klucz. Nie wiem tylko, czy, czy tak trzeba zrobić, czy w dół. Nie, chyba do góry. W ten sposób. Tutaj zrobię dwa klucze. Zaraz. A na dole napis Do tego kupiłam, pokażę, jestem w Turcji, kosztuje to dwieście dziewięć lira i to są do dekoracji takie, takie pisaki do dekoracji, które później na gorąco, na gorąco się robi pod żelazko i to się klei. Ja w Polsce też to stosuję. No ale tutaj sześć, sześć kolorów zapłaciłam dwieście dziewięć, dwieście dziewięć lirów, no to jest tak dwadzieścia pięć złotych powiedzmy. Eee, taniej, taniej, bo w Polsce jeden pisak chyba kosztuje dwanaście albo piętnaście złotych, więc tutaj mam takich sześć w różnych kolorach. No a tutaj zastosuję właśnie czarny. Ja by dla tego czarnego koloru sobie y, kupiłam właśnie te pisaki. No cóż, jestem w tej chwili na przejażdżce rowerowej, ale za chwilę wrócę do domu i pokażę Wam szedewr, który zrobiłam ze starych, wąskich dżinsów. Moi kochani, dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że oglądacie moje wideo. Nie zapominajcie, bo przecież nie, nie jest to trudne zostawić dla mnie lajka i zasubskrybować mój kanał dla tych, kto jeszcze tego nie zrobił. A ja dziękuję Wam za wszystko, życzę Wam dużo zdrowia, słońca przede wszystkim, tak jak u nas tutaj piękne, jasne niebo w Turcji i wszystkiego dobrego. Zbliżają się święta, ja będę też tutaj na święta w, w Turcji i pokażę Wam, jak piękną pogodę będziemy mieć. Mam nadzieję, że to się potrzyma już do samych świąt. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, pa pa.